Niektórzy mówią, że jeżeli Trzaskowski wygra, to system się zatrzaśnie, <laughs> tak to powiem kolokwialnie. Pan też tak uważa?
Trzaskowski jest beznadziejny, więc nawet tego nie będzie umiał zrobić.
Rozmawiamy z Wojciechem Cejrowskim, znanym podróżnikiem. Panie Wojciechu, czy przyleciał pan?
Najpierw honorarium będzie. Za ten wywiad będzie pan musiał zmówić Ojcze Nasz, a jak będzie długi, to kawałek różańca. Dziękuję bardzo.
Przyleciał pan do Zabrza prosto ze Stanów Zjednoczonych?
W zasadzie tak, chociaż luty ustaliłem ze względu na mamusię. Normalnie zimą nie przyjeżdżam. Trzeba było zrobić Zabrze, bo pierwszy termin zalało i część biletów była sprzedana na terenach, które były kompletnie zniszczone, do dzisiaj są, przez powódź. No i nie chciałem, żeby ci ludzie całe domy mają zniszczone, jeszcze stówę stracili, bo nie mogą iść na występ. Więc przenieśliśmy termin. No i były propozycje różne. Ja mówię, to już niech będzie w lutym. Na krótko przyjadę, żeby odrobić ten zaległy występ, ale przy okazji odwiedzę mamusię zimą.
Tak, i co? I wraca pan? Czy zostaje pan na wybory w Polsce?
Nie no, jadę, proszę pana, zima to jest dla pleśni i grzybów dobry okres, nawet dla nich jest niedobry. Nie, nie, zimy nie lubię, przyjadę w maju.
Czyli będzie pan na wyborach.
Tego jeszcze nie wiem, natomiast w maju przyjadę, występy organizuję w maju, a czy będę na wyborach, to się zastanowię. Moim zdaniem nie ma żadnego kandydata, na którego warto fatygować się i oddawać głos na razie. Niektórzy stwarzali takie pozory, ale jak na nich patrzę, im dłużej ich słucham, tym mniej interesujący się robią. No i żaden nie odpowiada na pytanie, chłopie, jak chcesz to zrobić? Mentzen próbował mówić, że no, będzie tam zwoływał radę gabinetową i tym ministrów szantażował w pewnym sensie, że jak wy mi tego nie zrobicie, to ja wam nie zrobię czegoś innego. Będzie w takie układy wchodził. Moim zdaniem to nie odpowiada na pytanie jak, dlatego że Rada Gabinetowa nie jest obowiązkowa, więc Mentzen ich będzie wzywał, a Tusek mu będzie pokazywał środkowy palec i mówił swoim ministrom, proszę nie chodzić do tego dziada, niech tam siedzi sam w gabinecie, ośmieszymy go w ten sposób. No bo prezydent, Rada Gabinetowa i pusty gabinet to jest ośmieszające. Więc żaden z kandydatów nie odpowiada jak chce spełnić wszystkie swoje obietnice.
A Grzegorz Braun?
No też nie odpowiada na pytanie jak. Ja nie mam, do kilku kandydatów nie mam szczególnych pretensji, nawet wzbudzają nadzieję, gdyby mieli władzę. Ale prezydent w Polsce nie ma władzy.
Uważa pan, no właśnie, prezydent w Polsce nie ma władzy.
Żadnej władzy, no może wetować, ale jak oni mają większość, tam są pokumani w tym szambie, tam przy Wiejskiej, takie szambiarka taka stoi, okrągłe takie. Jak oni tam są pokumani wszyscy, to przegłosują weto prezydenta. No to jak prezydent nie ma żadnej władzy, to ja pytam konkretnie, chłopie, co zrobisz? On mi mówi o rzeczach, których nie jest w stanie zrobić, jeżeli wczytamy się w uprawnienia prezydenckie. No bo prezydentowi tego nie wolno robić.
Może wetować może.
No tylko wetować może, no to.
To za pomocą weta żaden z kandydatów nie jest w stanie wypełnić swojego programu wyborczego. Bo ja podchodzę na poważnie do ich programów. Nawet do szatańskich programów Trzaskowskiego podchodzę na poważnie. Dobra, ten facet twierdzi, że chce to zrobić. No muszę dla eksperymentu myślowego uwierzyć, że rzeczywiście chce i będzie próbował to realizować. Ale chłopie, jak chcesz to zrobić, jak nie masz do tego narzędzi jako prezydent? Więc wiem, że chcesz wprowadzić to, to, to i to, ale nie masz jak. To po co mi obiecujesz?
Niektórzy mówią, że jeżeli Trzaskowski wygra, to system się zatrzaśnie, <laughs> tak to powiem kolokwialnie. Pan też tak uważa?
Trzaskowski jest beznadziejny, więc nawet tego nie będzie umiał zrobić. Zepsuć potrafi wiele rzeczy. Natomiast nie sądzę, żeby umiał coś zrobić. Zepsuć potrafi. No to szambo, które się lało w Warszawie, ta rura. Lało się i lało, on nie umiał nawet tego naprawić. To się bierze za kilka telefonów, dzwoni się do kilku służb, stawia się do pionu kilku urzędników tam od ścieków i od czegoś, prosi się wojsko o pomoc grzecznie, już się nie stawia do pionu, tylko z okręgu warszawskiego prosi się generała i mówi: panie generale, pan mi się wykazał do kamer, jakbyście tu przyjechali saperzy i to naprawili w 3 dni. To nam nawet takich rzeczy nie umie prostych zrobić.
Jesteśmy w Zabrzu i tutaj już ostatnie pytanie. Tutaj do niedawna funkcjonowała tutaj kopalnia Makoszowy. Została zlikwidowana za rządów PiS. Bardzo dobra kopalnia. Jak to jest, że kolejne rządy, czy to rządzi PO, czy PiS, wszystkie kolejne rządy likwidują polskie dobro?
Bo są gnoje. Węgiel to jest bogactwo i każda kopalnia jest w stanie być rentowna. Dowodem na to jest to, że jak jest upadła kopalnia tu i ówdzie, to bardzo się nią szybko interesuje ktoś. Niemcy, ostatnio słyszałem, Czesi się interesowali różnymi kopalniami. W związku z tym władza, która w Polsce zamyka kopalnie, to są gnoje. Z kopalnią coś trzeba zrobić takiego, żeby się dało handlować. To trzeba zacząć najpierw od tego, że wolno palić węglem i że wolno budować kolejne elektrownie węglowe. Wtedy nagle się okaże, że się opłaca kopać węgiel. A jak my zamykamy kolejne piece, nie? Piec w elektrowni nie może być na węgiel. Piec w domu nie może być na węgiel. Polski węgiel zasiarczony nie może iść tam do huty czy do czegoś. Jak likwidujemy miejsca spalania, no to nie opłaca się kopać, bo nie ma miejsc spalania. Trzeba rozmnażać miejsca spalania i się dogadać na przykład tak, że jeżeli mamy za bardzo zasiarczony węgiel, kwestionuję to, ale powiedzmy, to umawiamy się na filtry na kominach, a nie na zakaz spalania siarkowego węgla. A jeszcze filtr potrafi odzyskać siarkę i może coś z tą siarką, niech jakiś inżynier wymyśli, co z tą siarką robić. Może da się spalać siarkę piętro wyżej w następnym kawałku pieca. Więc wszyscy, którzy zamykają kopalnie, czyli zamykają bogactwo pod ziemią, a my marzniemy albo przepłacamy za inne źródła energii, wszyscy oni to są gnoje. I PiS zamknął kopalnię, to znaczy, że PiS to są gnoje. Jeżeli kto inny zamyka kopalnię, Unia Europejska, to wszystko gnoje.
Dziękuję bardzo.
Szczęść Boże. Proszę pana, pan ze Śląska nie umie pan szczęść Boże.
Szczęść Boże. <laughs> Bardzo panu dziękuję. Wojciech Cejrowski w Zabrzu. Zobaczcie, ile ludzi czeka, żeby zrobić sobie zdjęcie ze znanym podróżnikiem. A już za godzinę w Domu Muzyki i Tańca w Zabrzu właśnie pan Wojciech Cejrowski będzie miał swój autorski występ. Cześć! Tak wygląda sala na 20 minut przed występem Wojciecha Cejrowskiego. A jak będzie wyglądała za 20 minut? A tak wygląda sala na 3 minuty przed występem Wojciecha Cejrowskiego.
Prawem autorskim. W teatrach, we wszystkich kinach i tutaj także. Za nagrywanie lub fotografowanie występu są kary finansowe oraz więzienie. Uprzejmie prosimy zgasić komórki i wszelkie inne urządzenia nagrywające. Dziękuję.
Szczęść Boże.